Dwa punkty spokojnie odrobić.
Tak, tym bardziej, że no nie mają wszyscy ustabilizowanej formy. No taką formę najbardziej ustabilizowaną właśnie ma Wiktor Sajdak. Turkoniak 9-2, Tkacz 9-4. Natomiast dziesiątkę mocną notuje Goliszek 10-6, Pogorzelski 10-3, Sajdak 10-1.
Krzyśka 10-5.
Pozwoli mu się to lekko przesunąć, ale zobacz.
No co zrobi Augustynowicz? Ten młody zawodnik jeszcze nie oddał strzału w tym finale, natomiast Turkoniak już oddał dwa strzały.
Natomiast Kowalski pierwszy strzał, gdzie prowadził po pierwszej serii tylko 8-5.
No i spadł aż na piąte miejsce.
No nie da się ukryć, to jest 2 punkty gorzej niż na przykład teraz Pogorzelski, który notuje na razie dwa bardzo dobre strzały. Tkacz dwie dziewiątki. Dwie dziewiątki ma również strzelone Turkoniak. I jedną dziesiątkę. No zobaczmy, co pokaże Krzyśka, co pokaże Augustynowicz w tym drugim strzale. A my jesteśmy z Jakubem Goliszkiem w tej chwili. Widzimy, jak oddaje swój strzał, jak celuje. Poprzedni strzał 9-2, a w tej chwili 10-2. Dużo lepszy strzał, ale nie strzał idealny.
Tkacz z problemami, nie może trafić do środka.
Był z prawej, może za bardzo się przekręcił na przyrządach celowniczych, nie widzieliśmy tego. I niestety teraz strzał po lewej.
I cóż, Krzyśka wysunął się na prowadzenie. Słabe strzelanie Kowalskiego, dwa dobre strzały Krzyśki, nie najlepsze strzelanie Sajdaka i to właśnie Kajetan jest beneficjentem tych gorszych strzałów swoich rywali.
Augustynowicz teraz ma bardzo ładne skupienie, nieco za wysoko, nieco powyżej linii, ale no musi oddać całą serię dobrych strzałów. Kolejna dziesiątka pozwoli mu się to na pewno przesunąć w górę tabeli. W tej chwili już jest trzeci, ma 41,4 punktu. Krzyśka po trzech dobrych strzałach, przepraszam, po dwóch dobrych strzałach, teraz daleka ósemka.
I już spadł na czwarte miejsce.
8-8. Natomiast niestety Kajetan nie trenuje regularnie w tej chwili i to widać, że nie ma ustabilizowanej formy. A Goliszek ten sam błąd co w strzałach próbnych. 5, 7.
Niesamowite, jak daleki to jest strzał.
Był gdzieś w środku stawki, jest ostatni.
Cóż, no kolejny strzał był ok, ale z takim strzałem nie można przejść dalej.
Daleki strzał również Adriana Augustynowicza. 9-0 bodajże. Naprawdę 9-0 też Pogorzelski.
Co się dzieje? Krzyśka 9-9 bodajże? 9-7. Także no,
Najstabilniej strzela Sajdak. I w tym momencie zwycięzca kwalifikacji jest również...
na prowadzeniu.
Nie, jednak to Kowalski jest na prowadzeniu.
Do drugiej serii doprowadzenie Kowalski, 1/10 Kajetan Sajdak i na pozycji trzeciej pan Krzyśka, 1 punkt straty do pana Sajdaka.
1/10 wysunął się na prowadzenie przed Sajdakiem. Ostatnim strzałem 10-3. I cóż, Kowalski, Sajdak, Krzyśka.
Obecnie zagrożenie pan Goliszek Jakub, 2,7 punkta dzieli go od pana Pogorzelskiego, który obecnie jest na pozycji siódmej.
Pozycja zagrożona w tym momencie należy do Pogorzelskiego i Goliszka. Możesz być chyba dumny, bo jak na razie dwóch zawiszaków na przodzie.
No, nie narzekam, powiem szczerze.
Do kolejnej serii ocenianej Gładko.
Trzeci z Zawiszy Adrian Augustynowicz na piątej pozycji. Ma szansę przesunąć się do góry, natomiast zobacz, co się stało.
Start.
Jeden strzał, bardzo daleki, piątka i to już jest duża strata. 2,7 punktu do Pogorzelskiego. Ma co odrabiać Jakub Goliszek. Teraz z nami Kajetan Krzyśka w złożeniu. Rozpoczynamy trzecią serię strzałów i zobaczmy, jak poradzi sobie Kajetan.
Dużo dziewiątek, ósemka u Turkoniaka, 10-6 Sajdak, czyli umacnia się teraz na prowadzeniu, wyszedł na prowadzenie i się umocnił tym dobrym strzałem. Kowalski 9-7. No tutaj 10-6 i 9-7 zbudowała się duża różnica, 8 dziesiętnych.
Bardzo dużo słabych strzałów, tak naprawdę tylko 3 dziesiątki w tym pierwszym strzale. Czekamy na coś efektownego.
No i mamy 9-7 u Turkoniaka, drugi strzał bardzo blisko, ale obok. Sajdak 10-4 też.
10-4 Goliszek. No czekamy naprawdę na bardzo wysokie piątki. Na razie mało. Poza tą pierwszą serią 52-3.
Tkacz na naszych monitorach, w tym momencie czwarty zawodnik finału, oddał swój strzał i strzelił.
10-8.
Bardzo dobry strzał.
No, Sajdak na razie najlepsza dwójka. 21-2. Krzyśka nie może trafić dychy. Dwie dziewiątki na dole. Za to Kowalski po pierwszym strzale w tej serii po dziewiątce, tym razem 10-7.
Tkacz też 10-8, bardzo dobry strzał.
Trzeci bardzo dobry strzał Wiktora Sajdaka i już ma 31-5 w tej serii i odskoczył bardzo mocno Jakubowi.
Goliszek 9-6. Krzyśka z problemami. Dwa strzały na dole. Zobaczmy, co on zrobi teraz. Za chwilę odda swój strzał, jest w złożeniu.
Tkacz kolejny bardzo dobry strzał, 10-7. Augustynowicz chodzi lewo-prawo. Nie może ustabilizować się ze swoimi strzałami w środku tarczy.
Krzyśka dziesiątka. 10-0, 10-1, 10-0.
Ale słaba.
No i Goliszek odbudowuje się.
Goliszek awansował w tym momencie na siódmą pozycję.
A już niestety na razie Adam go wyprzedza, mimo tego, że ma tylko serię 47,2 Adam Turkoniak. Na razie zawodnicy Śląska na dwóch ostatnich miejscach, a prowadzi Sajdak przed Kowalskim i Tkaczem. Ale jeszcze nie wszyscy skończyli tą serię.
Sajdak strzelił 10,2.
Sajdak. No i będzie miał serię 52,2. Także
Jak na juniora to już przyzwoite strzelanie. Turkoniak bardzo złe strzelanie w tej serii. 47,2 jest to bardzo mało. Byłoby to 94,4, jeśli by powtórzył. To nawet bez dziesiętnych jest to bardzo mało.
nie pozwoliłoby mu to wejść na pewno do finału.
Zdecydowanie. Tak więc dużo poniżej swoich możliwości.
No i popatrzmy. Czekamy jeszcze na Jakuba Kowalskiego i czekamy na Kajetana Krzyśkę. Oni mają jeszcze do oddania swój ostatni strzał. Kajetan tylko 10-2.
Krzyśka 10-0, 10-2.
10-3 Kowalski. I zobaczmy, kto zajmuje siódme i ósme miejsce.
I już wiemy. Siódme i ósme miejsce należy do reprezentantów Śląska Wrocław i w kolejności ósme miejsce Goliszek Jakub, siódme miejsce Turkoniak Adam.
Gratulujemy zawodnikom, gratulujemy trenerkom Śląska Wrocław. Dodajmy, że trenerkami w Śląsku są Monika Łysiak i Joanna Karasewicz.
Na Karasewicz.
Dokładnie.
A na prowadzeniu Sajdak Wiktor z przewagą jednego punktu i 1/10 przed Kowalskim Jakubem. Na trzecim miejscu w tym momencie znajduje się Tkacz Tymoteusz, który traci 0,9 punktu do drugiego miejsca. Miejsce czwarte Kajetan Krzyśka, piąte Augustynowicz i szóste Pogorzelski.
Pogorzelski. Natomiast już Kajetan Krzyśka, który jest na czwartej pozycji, duża strata, bo 2 punkty do trzeciego miejsca.
U seniorów nie udało się tego odrobić. Zobaczmy, co będzie u juniorów. Tutaj jest większa rotacja, więcej gorszych strzałów.
No tak, tylko że osoba, która nie trenuje albo mało trenuje, no mamy efekt, tak? Daleka ponownie dziewiątka, 9-4, no a widać, że te osoby, które są w reżimie, można powiedzieć, treningowym, strzelają dużo, dużo wyżej. Sajdak ponownie 10-4, Tkacz 10-5 i Augustynowicz w tej serii ma dziesiątkę, 10-2.
Trzy dziewiątki, trzy dziesiątki. Tkacz, kolejny dobry strzał, 10-8.
Mocno walczy, żeby wejść do meczu o złoty medal.
Przesunął się już na drugie miejsce. Odbudował się Krzyśka strzałem 10-7. No ale Tkacz mu uciekł tymi dwoma strzałami dość mocno. Już ma 3 punkty straty Kajetan, aby gdzieś tam móc dalej rywalizować.
Pogorzelski 10-6, dobry strzał po bardzo słabej dziewiątce.
Augustynowicz tym razem dziewiątka.
No cóż, strzelanie stawki w juniorach można porównać oprócz Sajdaka w zasadzie do takiego roller coastera, raz u góry, raz na dole.
No zobacz, 10-8 przed chwilą miał Tkacz, teraz 8-8. 2 punkty praktycznie przepadły.
Duża loteria.
I faktycznie tak się dzieje, bo Kajetan Krzyśka traci teraz już niecałe 2 punkty do Tkacza, który ponownie jest na trzeciej pozycji. Przed chwilą był na drugiej, teraz jest na trzeciej. Na dole tej stawki tam Adrian i Damian cały czas okupują piąte i szóste miejsce.
A najstabilniej chyba strzelają Sajdak i Kowalski, którzy są na prowadzeniu.
No, uczestnicy Mistrzostw Europy, jakby nie było, no i medaliści w drużynie. Złote medale, gratulujemy chłopakom, sprawili nam bardzo miłą niespodziankę, zdobywając ten złoty medal. No i bardzo się cieszymy.
Na pewno tak, gratulujemy jeszcze raz. Natomiast Sajdak w tym razem 9,8, Kowalski 10,7, to zmniejszyło różnicę między oboma zawodnikami.
Krzyśka 10-6. No i zobaczmy, czy odrobi troszeczkę punkcików.
Co zrobi Tkacz? 10-2.
Tkacz zakończył tą piątkę, ma 50,5.
Jest to poprawne strzelanie.
Krzyśka ma na razie dwa oddane strzały, 37, no i musi oddać dwa kolejne mocne strzały, 10-4 tym razem. Ma 41,1. Jest szansa troszkę punkcików jeszcze odrobić.
Jeszcze
Sajdak prowadzi, Kowalski drugi, Tkacz trzeci. A na dole stawki?
czekamy na Pogorzelskiego.
Dokładnie. Augustynowicz zakończył swoją piątkę, 50,6. Na pewno Krzyśki nie wyprzedzi. Także Adrian prawdopodobnie piąty, a Damian szósty.
Kowalski strzelił. I już mamy kolejne informacje. Szóste miejsce w dzisiejszym finale zdobył Pogorzelski Damian, Kaliber Białystok. Natomiast szóste miejsce w dzisiejszym finale, piąte miejsce w dzisiejszym finale zdobył Augustynowicz Adrian Zawisza Bydgoszcz.
Piąte.
Najmłodszy w stawce, piąte miejsce. Natomiast na prowadzeniu Sajdak Wiktor z przewagą 1 punktu i 1/10 nad Kowalskim Jakubem.
Do pierwszej rundy Sajdak, Jakub Kowalski 1,1 punktu przewagi i trzeci Tymoteusz Tkacz 1,8.
Miejsce trzecie w tym momencie należy do Tkacza Tymoteusza, natomiast na czwartej pozycji jak na razie Kajetan Krzyśka.
Tu już przewagi są znaczące. 1,1, 1,8, 1,5. No są różnice. Wiktor ma tak naprawdę solidną przewagę nad trzecim zawodnikiem, także spokojnie myślę, że może myśleć już sobie o strzałach tych typowo finałowych, pojedynkowych.
Do kolejnej serii ocenianej.
Niemniej jednak to koncentrację trzeba dowieść do końca, bo cóż, zgubi koncentrację, strzeli siódemkę i nagle stanie się ciężko.
Start.
A jak widzimy, strzelanie juniorów można u niektórych zawodników przybliżyć do totolotka. Tutaj szóstka się pojawiła.
Ale Wiktor jest tak doświadczony, no uczestnik jednak Mistrzostw Europy. Wielokrotnie już startował w finałach. Nie sądzę, że odpuści finał.
Myślę, że nie i pokazał to tym strzałem 10-7, ale reszta stawki także pokazuje, że nie da tak łatwo za wygraną. Tkacz 10-6, Krzyśka 10-5, Kowalski 9-9.
Na początek słabo, ale mamy jeszcze 4 strzały. Sajdak buduje przewagę. Już 1,9 punktu przewagi nad drugim.
Jesteśmy z Tkaczem. Czy da radę strzelić drugi taki dobry strzał? 10-1.
Zobaczmy. Krzyśka.
Krzyśka strzelił. Nie, odłożył.
Nie strzelił, odłożył.
Odłożył.
I przed nami właśnie Wiktor Sajdak. Dwa dobre strzały.
Który przed chwilą 10-3 strzelił. Chyba lekka korekta na przyrządek by się przydała. Co zrobi Kowalski?
Na razie
Nie najlepszy pierwszy strzał. Drugi też. 9,6.
przy dobrym strzelaniu Tkacza może Tymoteusz przesunąć się na drugie miejsce. Krzyśka na razie jeden strzał oddany, teraz drugi, dobra dziesiątka, 10-6, natomiast trzy dobre strzały u Tymoteusza.
Tkacz 10-7.
No Kuba musi brać się do roboty, jeżeli chce obronić to drugie miejsce. Sajdak, równy, stabilny poziom, 31,5 po trzech strzałach.
Bardzo dobre strzelanie reprezentanta Tarnowa.
Nieco lepiej od Tymoteusza Tkacza, o 1/10 na razie wyżej w tej serii.
Tkacz 10-8. Ewidentnie Tkacz chce powalczyć o złoty medal. Kowalski 10-6 nie oddaje pola.
Sajdak 10-4 i ma już 41,9 i szykuje się kolejne 52 punktów. Natomiast Krzyśka w tej chwili czwarty ma 31,4, także też
Tkacz przesunął się na drugie miejsce już. Kowalski musi strzelać bliżej środka, żeby walczyć o złoty medal. Bo 10-8 strzelił Tkacz.
i ma serię 53 w takim razie z takim strzałem. A to już jest naprawdę bardzo dobra seria.
To jest bardzo dobra seria. Seniorowskie strzelanie.
Krzyśka, kolejny dobry strzał.
Wiedział, kiedy zafiniszować.
No przy gorszych strzałach Kowalskiego, gdzie 9-3, może się za chwilę okazać, że nawet Kuba może spaść na czwartą pozycję. Jeżeli Krzyśka strzeli kolejną dziesiątkę bardzo mocną, a nie daj Boże Kuba strzeli słabszy strzał, no to może jeszcze wylądować na czwartym miejscu, a był cały czas na drugim. Oczywiście nie życzymy tego, natomiast no musi wziąć się do roboty Kuba, żeby obronić to trzecie miejsce.
Kowalski 9-5.
Zawodnicy Zawiszy Bydgoszcz rywalizują teraz między sobą.
I co zrobi Krzyśka? Czy da radę mentalnie strzelić dobry strzał i awansować na trzecie miejsce?
Jest zbliżenie na Kajetana.
Widzimy Kajetana Krzyśkę.
Próbował gdzieś się skupić, jeszcze uciekał wzrokiem, żeby przechwycić jeszcze raz przyrządy, zobaczyć, czy jest na pewno wszystko ok. Długie złożenie. I 10-1.
Padł strzał 10-1. Jest to niewystarczający strzał, aby przegonić Jakuba.
Miejsce czwarte w finale zajmuje Kajetan Krzyśka z wynikiem
1/10 punktu tylko.
1/10 punktu i, szanowni państwo, brązowym medalistą pierwszej rundy Pucharu Polski w konkurencji karabin pneumatyczny juniorzy jest Jakub Kowalski z Zawisza Bydgoszcz.
253,3. Miejsce trzecie zajmuje Jakub Kowalski z wynikiem 253,4. Do medalowego awansuje Wiktor Sajdak i Tymoteusz Tkacz.
Natomiast czwarte miejsce zdobył Krzyśka Kajetan z Zawisza Bydgoszcz.
Panowie będą oddawać jednocześnie pojedyncze strzały w czasie 50 sekund.
Trzech Zawiszan było w finale, natomiast w tym ścisłym finale zobaczymy Wiktora Sajdaka z TKS-u Lok Tarnów oraz Tymoteusza Tkacza z Gwardii Zielona Góra.
Ten z panów, który uzyska wyższą wartość strzału, zdobędzie 2 punkty. Pojedynek będzie trwał, aż któryś z zawodników uzyska 16 punktów.
Przypomnisz pokrótce zasady finału?
Do pierwszego strzału ocenianego Gwardia.
Oczywiście strzelamy strzały pojedyncze, na które mamy 50 sekund. Wyższa przeszczelina w pojedynku daje nam 2 punkty.
Start.
Jeżeli zawodnicy uzyskują ten sam wynik strzałowy, mamy 1 punkt. No i oczywiście ten, kto przegrywa rywalizację, mamy 0. Rywalizujemy do 16 zdobytych punktów.
I już są panowie w pierwszym złożeniu finałowym.
Kto zdobędzie pierwsze dwa punkty? Tkacz 10-7, 10-4 Sajdak i to dwa punkty wędrują na konto reprezentanta Zielonej Góry.
Zobacz, szósty pod rząd, bardzo dobry strzał Tymoteusza Tkacza.
10-7, pan Sajdak, 10-4, 2 punkty, pan Tkacz.
Tak jest, dobre strzelanie Tymoteusza. Ale się cieszy.
Aż się uśmiechnął.
Tak.
Chyba go tam mocno dopingują jego znajomi.
Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
Oj, musi tutaj wziąć się w garść, bo takie właśnie zachowanie może spowodować, że
Start.
Będzie dekoncentracja.
ucieknie koncentracja. Tak jest.
Wiktor spokojnie.
Co zrobi Sajdak, co zrobi Tkacz? Obaj celują.
Wiktor skupiony. Tymoteusz oddał strzał i właśnie to, co mówiliśmy.
Stop.
9-3 Tkacz.
Pan Sajdak 10-3, pan Tkacz 9-3.
3.
2 punkty dla pana Sajdaka.
10-3 Sajdak. Dwa punkty na konto Wiktora.
Stan meczu 2-2.
W tle widzimy trenera, który też emocjonuje się, ale chyba zadowolony po tym strzale, bo lekko się rozluźnił.
Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
Tak. Pozdrawiamy Jurka Madeja. Dzisiejszy solenizant. Najlepsze życzenia, Jurku.
Tak jest, imieniny dla wszystkich Jurków
Od nas i dla wszystkich Wojtków.
i dla wszystkich Wojtków również życzymy dużo zdrowia i radości z zawodników, ale też i z życia codziennego.
Tkacz 10-1.
10-1 Tkacz, Sajdak 10-3 i powoli, małymi kroczkami Sajdak buduje swoją przewagę 4-2 dla Wiktora.
Stop. Pan Sajdak 10-3, pan Tkacz 10-1. 2 punkty dla Sajdaka. Stan meczu 4-2.
Na razie nieznaczna dwupunktowa przewaga, tak naprawdę jeden strzał i może być remis.
Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
Powiedzmy o karabinkach, który mają chłopacy.
Start.
Wiktor, karabinek Walther, marki Walther, natomiast Tymoteusz strzela z karabinka Anschütz.
Anschütz.
Nie są to najnowsze karabiny. Wiktor LG400, natomiast
LG400 to jest najnowszy model, ale już długo będący na rynku.
no wyszedł chyba nowszym takim modelem jest chyba Monotech, ale bazuje na tej samej lufie.
Stop.
LG400 to jest system, Monotech to tylko kolba.
Sajdak 10-8, pan Tkacz 9-6.
Sajdak, bardzo dobry strzał 10-8, Tkacz 9-6.
2 punkty na konto pana Sajdaka. Stan meczu 6-2.
No i Wiktor już ma 4 punkty przewagi.
Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
Tak jest, ja widzę spokój na twarzy tego zawodnika. Pewność siebie, spokój i taki konkretny cel, który chce zrobić.
Start.
Chce po prostu tu wygrać.
Trochę tych finałów wystrzelał ostatnio. W przeciwieństwie do Tymoteusza jest to jego finał po długiej, długiej przerwie.
Przerwie, tak jest.
Obaj zawodnicy w złożeniu.
Tkacz 10-2.
Sajdak 10-4.
Stop.
2 punkty na konto Sajdaka, który w kolejnym strzale powiększa swoją przewagę.
Pan Sajdak 10-4, pan Tkacz 10-2. 2 punkty dla pana Sajdaka.
W tym momencie to już jest 8 punktów.
8-2. Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
8-2, 6 punktów przewagi dla zawodnika z Tarnowa. No, Tymoteusz, bierz się do roboty.
Start.
Chcesz powalczyć o złoto? Musisz zdobywać punkty.
Tak jest, tutaj potrzebuje kilku dobrych strzałów. Obaj panowie już w złożeniu. Uważnie obserwują przyrządy celownicze. Tkacz pierwszy, 9-7. No nie podwyższa poprzeczki Sajdakowi, ale Sajdak duża wpadka.
Duży błąd.
Tak jest. 9-4 i 2 punkty wędrują na konto Tymoteusza.
Koniec dobrej passy, bo obecnie 2 punkty wędrują na konto pana Tkacza.
Można powiedzieć, że ten punkt po prostu Wiktor oddał.
Stan meczu
Zdecydowanie.
Ale zobacz, po minie zawodnika, tak?
8-4. Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
Przy tym pierwszym bardzo dobrym strzale w tym finale, duży uśmiech, może ktoś go rozprasza z publiczności. Teraz znowu był duży uśmiech, ale chyba tylko dlatego, że to Wiktor oddał mu te dwa punkty.
Start.
Może być. Jest to młody zawodnik, jeszcze uczy się, jak strzelać finały, tak więc no miejmy nadzieję, że wypracuje swój taki styl pracy i będzie umiał przyswoić te duże emocje, które towarzyszą finałowi. 10-3 Tkacz,
Pan Tkacz
1.
10-1 Sajdak.
10-3, pan Sajdak 10-1.
Tak więc kolejne 2 punkty na konto reprezentanta Zielonej Góry i cóż, różnica zmalała jedynie do 2 punktów.
Start. 2 punkty na konto pana Tkacz. Stan meczu 8-6.
8-6 dla Wiktora.
Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
No, musi zacząć strzelać wyżej, jeśli chce myśleć o wygranej.
Start.
Teraz na pierwszym planie Wiktor, na drugim planie Tymoteusz. Wiktor już w pełnym złożeniu, a Tymoteusz przed chwilą dopiero dołożył głowę.
Tymoteusz do tej pory pierwszy strzelał, później dołożył głowę, zobaczmy, kto pierwszy strzeli. Mimo to Tkacz 10-6, 10-0 Sajdak i proszę Państwa mamy remis 8-8.
Stop. 10-6 pan Tkacz, 10-0 pan Sajdak. 2 punkty na konto pana
No,
Wydawało się, że to łatwo i gładko pójdzie Sajdakowi, natomiast Tkacz zaczął walczyć.
Tkacz. Mamy obecnie remis 8-8. Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
widocznie to wyciągnięta, jak to się mówi, pospolicie ręka, oddane te dwa punkty pozwoliły uwierzyć w swój sukces Tymoteuszowi.
Start.
No i teraz pokazuje naprawdę dobre strzelanie.
Tak jest. Tkacz pomyślał sobie, a jednak powalczę i strzelę sobie jeszcze kilka strzałów w tym finale. Sajdak w złożeniu.
Tkacz 10-5, Sajdak 10-6. Dwa bardzo dobre strzały, ale to dwa punkty zdobywa Wiktor Sajdak.
Jedna dziesiątka zdecydowała, że dwa punkty wędrują na konto pana Sajdaka.
Stan meczu 10-8.
Stan meczu 10-8.
Już nie ma takiej pewności na twarzy Sajdaka.
Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
Widać, tak, zaczyna kombinować.
Myśli.
Start.
No ale popatrzmy. Kolejne złożenie. Jako pierwszy przykłada głowę. Ma długie to złożenie Wiktor, dużo dłuższe niż Tymoteusz. No i zobaczmy, czy udowodni, że potrafi strzelać te mocne dziesiątki.
10-4 Tkacz. Co zrobi Sajdak?
Może wystarczyć.
Może wystarczyć, ale 10-8 Sajdak. 12-8 dla Wiktora.
Pan Sajdak 10-8, pan Tkacz 10-4.
Proszę Państwa, finał jest dosyć wyrównany, natomiast w kwalifikacjach Wiktor pokonał Tymoteusza ponad 13 punktami.
Dwa punkty na konto pana Sajdaka. Stan meczu 12-8. Do kolejnego strzału
Tam była
Przepaść.
ocenianego ładuj.
deklasacja, niemniej jednak tutaj dosyć równo.
Dokładnie. W finale
Start.
widać, że na pojedynczych złożeniach, pojedynczych strzałach Tymoteusz potrafi dorównać Wiktorowi. Natomiast pewnie jakby na dłuższym okresie czasowym i ilości strzałów, no Wiktor odjeżdżał. Nie tylko Tymoteuszowi, ale tak naprawdę reszcie stawki.
W całej stawce, tak, całej Polsce. Tkacz 9-8, gorszy strzał, 10-3 Sajdak, 14-8.
Pan Sajdak 10-3, pan
6 punktów przewagi.
To jest właśnie ta stabilność Sajdaka.
Tkacz 9-8. Dwa punkty na konto pana Sajdaka.
On robi swoje
Może miał niższe te dziesiątki, ale teraz powrócił do swojego normalnego strzelania.
Obecnie stan meczu wynosi 14-8, a więc ten strzał może zdecydować o losach tego starcia.
Tak naprawdę pierwszy match point dla Wiktora Sajdaka.
Do kolejnego strzału ocenianego ładuj.
i czy to będzie ostatni strzał w dzisiejszym finale i w dzisiejszym dniu zmagań?
Już. Czy Tymoteusz podniesie jeszcze rękawice? Życzymy mu tego, żeby odrobił dwa punkciki.
12. runda. Zobaczmy, co się wydarzy. Sajdak już zaczyna celować. Tkacz również.
Jest oddany strzał. I drugi.
Sajdak 10-6, Tkacz 10-4.
Stop. Stop, ładuj.
Szanowni Państwo, złoty medal podczas pierwszej rundy Pucharu Polski 2023 w Bydgoszczy w konkurencji karabin pneumatyczny juniorzy zdobywa Wiktor Sajdak, TKS Lok Tarnów.
Wynik ostateczny. Finał zwyciężył Sajdak.
Natomiast srebrnym medalistą został Tkacz Tymoteusz, Gwardia Zielona Góra.
Brawa dla zawodników. Przypomnę, brawa jeszcze oczywiście dla trenerów, dla Jurka Madeja, dla trenerki Ewy, a dodajmy, że trzecie miejsce wywalczył Jakub Kowalski z Zawiszy Bydgoszcz.
Trzecie miejsce zdobywa Jakub Kowalski, Zawisza Bydgoszcz.
Gratulujemy również trenerowi Irkowi, który jest trenerem Jakuba. Naprawdę panowie spisali się na medal.
Tak jest.
Drugie miejsce Tymoteusz Tkacz, Gwardia Zielona Góra.
Dwóch zawodników ze złotej drużyny.
Udowodnili, jak należy strzelać. Brakuje na tych zawodach Michała Chojnowskiego.
Pierwsze miejsce Wiktor Sajdak, PKS LOT Tarnów.
Mamy nadzieję go zobaczyć na kolejnej rundzie Pucharu Polski, która odbędzie się w Ustce w tym roku, w maju. I tam po raz drugi będzie rozegrany w tym roku Puchar Polski.
Ceremonia dekoracji odbędzie się za 15 minut w strefie dekoracji na pawilonie 50 metrów.
Tak więc, szanowni państwo, dziękujemy za dzisiejszy dzień. To już jest koniec zmagań dzisiaj na obiektach Zawiszy Bydgoszcz. Kolejny dzień zmagań rozpocznie się jutro.
Panowie będą rywalizować w konkurencji karabin trzech postaw, natomiast dziewczęta, panie będą rywalizować w konkurencji właśnie karabinu pneumatycznego.
Tak jest, komentowali dla Państwa oraz Bartosz Czerniawski.
Adam Granuszewski.
Serdecznie dziękujemy i życzymy miłego wieczoru.
Dobranoc.